Jest dobrze.
Panie burmistrzu, komendant gminny Grzegorz Opioła melduje przygotowanie drużyn do zawodów sportowo-pożarniczych.
W sobotę 22 czerwca strażacy sprawdzali swoje umiejętności podczas gminnych zawodów sportowo-pożarniczych, które odbyły się na boisku sportowym w Imbramowicach.
Dzisiaj Imbramowice szykują, przygotowały turniej, miejski turniej sportowo-pożarniczy o tytuł burmistrza. Sześć jednostek z terenu gminy Żarów, nie wszystkie, ale sześć, ale mimo wszystko ponad 20 drużyn, drużyn i męskich, i żeńskich, mieszanek, ale przede wszystkim drużyn dziecięcych. Bardzo dużo młodzieżowych drużyn pożarniczych dzisiaj występuje z wszystkich jednostek, które reprezentują na dzisiejszych zawodach sportowych. Cieszy fakt, bo jest zaplecze dla starszych druhów, że nigdy nam strażaków młodych nie zabraknie. Będziemy mieli zaplecze dla dorosłych drużyn pożarniczych.
W zawodach uczestniczyły młodzieżowe drużyny pożarnicze, kobiety oraz mężczyźni w sztafecie oraz bojówce.
Jeszcze chyba nie byłem na zawodach OSP z tak dużą frekwencją, jeżeli chodzi o te młodzieżowe drużyny pożarnicze, o te dzieciaczki. To jest świetny prognostyk na przyszłość i tutaj myślę, że możemy być spokojni o to, że właśnie w gminie Żarów te ochotnicze straże pożarne cały czas będą mogły prężnie działać. Nigdy nie braknie nam, tego sobie życzmy, żeby nigdy nie brakło nam tych strażaków, później już seniorów, którzy będą dbali o bezpieczeństwo mieszkańców.
To się nazywa poświęcenie.
I tak, w kategoriach mężczyzn pierwsze miejsce zajęło OSP Mrowiny, drugie miejsce OSP Wierzbna, trzecie miejsce OSP Pożarzysko, czwarte miejsce OSP Kalno, piąte miejsce OSP Imbramowice i szóste miejsce OSP Żarów. W kategoriach kobiety pierwsze miejsce zajęła drużyna z Ochotniczej Straży Pożarnej z Wierzbnej, drugie miejsce OSP Kalno i trzecie miejsce OSP Mrowiny. Wielkie gratulacje dla wszystkich drużyn. Medale i puchary zawodnikom wręczali burmistrz Przemysław Sikora, radny Waldemar Ganczarek oraz Ireneusz Kozioł. Dziękujemy wszystkim Ochotniczym Strażom Pożarnym z terenu gminy Żarów za udział w tegorocznych zawodach strażackich. Wielkie podziękowania kierujemy również do pana Roberta Jagły i Funduszu Regionu Wałbrzyskiego za wsparcie przekazane na zakup nagród dla naszych najmłodszych strażaków. Organizatorzy zawodów składają również ogromne podziękowania dla druhów z OSP Mrowiny za użyczenie pompy dla wszystkich zawodników. Podziękowania kierujemy także do wszystkich sędziów z Państwowej Straży Pożarnej i Ochotniczych Straży Pożarnych oraz niezawodnego Grzegorza Opioły, który prowadził całe zawody.
Krzysiu, z okazji Twoich urodzin, powiem prawie, że 31 okrągłych urodzin, życzymy Ci wszystkiego najlepszego. Wszyscy 100 lat! 100 lat, niech żyje, żyje nam. Jeszcze raz, jeszcze raz, niech żyje, żyje nam. Niech żyje nam.